Witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oprowadzimy, dzisiaj oprowadzę Was po mojej wiosce. To jest mój dom. Oczywiście na tej wiosce są wszyscy moi znajomi. Ale nie teraz, nie w tej chwili. No i tu są moje skrzynki. Tutaj nic nie ma. Jednak, jednak coś jest. Bo dawno nie grałem, w sumie już tydzień nie grałem w to. Nawet dwa. Tutaj mam arsenał. Tutaj takie rzeczy. A, i każdy z mojej wioski, e, naszych, e, kurczę, naszych, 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 naszych obywateli w tej wiosce mamy aż pięciu. I, ka- i dziesięć mieczy świetlnych idzie do nich, bo widzicie, każdy ma po dwa miecze świetlne, bo jak jeden się skończy, to ma drugi. I się odładuje ten. A, kury lubią mi wchodzić bardzo do domu. I robią takie rzeczy. Ale to jest nawet. Nie, nie wchodź mi do domu. Nie wchodź mi do domu. Nie gadaj, że wejdziesz w piwnicę. Nie, tutaj jest zamurowane. A, i może pójdę do rynku od razu. Tam jest dom mojego kolegi. Tu jest restauracja mojego kolegi. Tu jest nasza fabryka. Fabryka biomasu, nawozu i ziemi. A tutaj jest najlepsza, najlepsza maszyna. Zbieramy, o, szafir zbiorę. Sobie zjeść trochę. Dobra. I teraz może przejdziemy do... O, tu jest dentysta. Nie wiem, po co dentysta w Lego Fortnite, ale po prostu tak dla jaj zrobiliśmy. Eee, tutaj jest takie umawianie się, że no tutaj jest dentysta, cyk, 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 cyk. A tutaj jak siadasz, to ci robią dom. To jest mój dentysta. Tu jest dom kolejnego mojego kolegi. Taki, no, pracujemy nad jego nowym domem. Tu jest magazyn mojego kolegi trzeciego. To jest magazyn. Jak pokażę jego dom, to jest już przesada. To nie jest dom, to jest fabryka. I teraz pójdziemy do jego domu. To jest jego farma tutaj. Tutaj ma wszystkie maszyny, wszystkie. I na górze normalnie sobie. Nawet tu chyba łóżka nie ma. No dobra, zobaczymy, co w skrzynku. No, o, skąd masz szczelinę?
Jakby coś nie widzieliście tego. Dobra. To teraz może pójdziemy do... To jest rynek. Jakby coś, to jest rynek. To jest mój, to jest mój stary dom. To jest mój stary dom. To jest, to jest jeden z starszych budynków w tej wiosce. Najstarszy. Budowałem tutaj taką improwizację, zrobiłem, że nie będę zrobić większego domu, tylko połączę dwa domy. No i połączyłem dwa domy. No i mam tutaj łóżko. Skrzynię, tutaj nic nie ma prawie. I crafting. Dalej używam tutaj to miejsce, ponieważ jest skok. Tutaj wszyscy przychodzą, żeby przetworzyć piasek, metalowe płyty, sztabka miedzi, sztabka żelaza, sztabka żelaza, szkło. No i wiele, wiele więcej. To jest wytwórnia kamieni. Tutaj jest drewutnia, w której nie ma drewna. Drewutnia bez drewna. Dobra. Drewutnia bez drewna. I o, zabieram was do sądu takiego mm, pałacu prezydenckiego. Jak my mamy biały dom, to to jest w naszej wiosce biały dom. I ja dowodzę tą wioską. Ja. A, no i tutaj tak wchodzę, wchodzę. I tutaj jest, mu tutaj wydaje pozwolenia. Na przykład poz-, powie mi, czy będzie, będziemy robić kolejną ciężarówkę. A ja powiem, oczywiście, że tak. No i idę z nim i robimy ciężarówkę. Bardzo ciężko jest zrobić ciężarówkę, ale my mamy jedną ciężarówkę. Zaraz wam ją pokażę, ale już was prowadzę po całej wiosce. To, to jest moja cała farma. To jest moja farma. Lubię śniegu jagody. No wszystkie tutaj są prawie nasione. Znaczy rośliny. A tutaj mojego kolegę, który ładnie poukładał. Nie powiem, że nie. O, no i tu jest, tu są nasze takie domy do uprawy, do, do uprawiania. Tu jest dom kolejnego mojego kolegi. Tu są takie poczekalnie. To jest jego farma. Najbardziej lubi papryczki chili. Widzicie, ile tego jest? Sporo. Dobra, to teraz tyle. To nie jest, to jest, tak, to jest mój dom kolejnego kolegi. Ale tego kolegi nie jest farma, on w ogóle ten. Ta farma jest tamtego kolegi, tam co pokazywałem na wstępie. Zastanowicie się, dlaczego to nie jest jego dom, to jest najbliżej. To był kiedyś jego dom, ale się przeprowadził. Pomogłem mu w tym.
Tutaj jest studnia. O, rybka. Siema. Zaraz. Pogadajmy o robocie. Może ze mną być. No, no i teraz robimy po owoców. I ostatni dom. Kolejny dom mojego kolegi. Tak. Trochę ta łazienka jest na ukryciu, ale... Ja też mam łazienkę i wam pokazywałem, więc może wam też pokażę. Pokażę. Tutaj jest taka... No... Szkoda, że się nie da stawiać tego obok kolejnego, to byśmy mieli tak z trzy wioski, bo nie mam energii. Dobra. Tutaj mamy swoje podróże. Podróżujemy najbardziej ten. Teraz najbardziej podróżujemy na biomy, biomy zimowe. Eee, szybka podróż. I kierujemy się zazwyczaj na H. I, i tyle. To są nasze najczęściej używane przystanki. Albo do Plomby. Do Plombo, do Republiki to są takie najczęstsze. O, Tomek, idziesz ze mną? Chodź. Pokażemy, pokażemy widzom wszystko w moim domu, wszystko. Nie będę, nie jestem chamem, nie będę wchodzić do moich, do moich domów, moich kolegów, nie będę ich działać w skrzynkach. I pamiętajcie, ani mru mru, że coś zabrałem ze skrzynki, ani mru mru. Proszę, żeby tu kur nie było. Dobra, zamknę drzwi. Na razie nic nie ma. Tutaj jest zejście do piwnicy. To jest piwnica. Trochę tak. No, nie stać mnie na podłogę, bo może i jestem prezydentem, ale no nie stać mnie aż tak. Tutaj remont schodów był. Tutaj jest łazienka. Mogę się wykąpać. Co mi zaglądasz? Chodźmy. To są moje dywany, gdzie kury się kładą. Nawóz mam. Najczęściej. Może się położę. Dobra, i chyba tyle. W następnych odcinkach będzie przygoda. Przygody będą nasze. Co, coś, że coś będę robić na tej wiosce. Jak wam się spodobało, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, suba i do widzenia. No.